Dobra. Idzie, idzie następny. Włączyłem z powrotem nagrywanie, nie?
Ok.
Z dziennika zrobiła się granie w nocy. Nie? No, zaraz dzień powinien być. Powoli. Za parę, za minutę, dwie, trzy.
Węgiel.
Wągiel znalazłeś?
Ja.
To dobrze. Mi by się przydał. Ile ja mam tego? A, to, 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 to mi styknie. Ale to będzie za dużo dla mnie. Zrobię sobie piecyk. A, tu, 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 tu muszę. Dobra, dobrze. Mm. Co tu dwa szkielety robią? Zwariowały? O, cio, idzie, idzie, idzie dzień. Ła! O kurde! A, oblężenie szkieletów! Ze wszystkich stron! Jezu! Nie, ja ten odcinek za, zatytułuję, kurde, atak szkieletów. Co wy zrobiliście? Żeby zabiera...
Znalazłem diament.
Daj mi łóżko. I się stąd wynoszę. Idę szybko do, do idę szybko tam, gdzie byłem, gdziekolwiek byłem.
Ja idę do dungeona.
Szkielety mnie o... Szkiele, oblężenie szkieletów miałem. Oj, spadać. Ode mnie. Już mnie wasi kumple zabili. No ty no, czaj, cztery, pięć, nie wiem, z sześć szkieletów mnie zaatakowało? Po co ty mnie śledzisz? Widziałem cię.
Kogo?
Ciebie. Mnie śledzisz.
Czyli?
No śledzisz mnie.
Nie uciekam. Ja uciekam.
Ta, uciekasz. <laughs> Uciekasz, mnie śledzisz.
Było
Dobra, bylebyś Bartek sobie nie pokazał, gdzie ja jestem. Gdzie mam chatę.
Ja idę do góry.
W ogóle po pierwsze to ja sam jeszcze nie wiem, gdzie mam chatę. Bo zgubiłem. O, tu. Ej, wyszło bliżej niż wtedy. No to nic. Do domu. Ile strzału.
Czemu ty idziesz ten? Pod tobą nic nie ma.
Eee, pode mną jest, pod tobą, nie?
Nie, ja właśnie widzę, że pod tobą nic nie ma.
No właśnie, masz laga. <laughs>
O, o, o takie miejsce mi właśnie chodziło.
No to, no to jak nigdy nie widziałem, nawet w domu takie mam. Ej, no piasku mi chyba chciało mi.
Że...
Ja nie mogę. Ej, lecę! Kamil, zobacz.
No u mnie nie będziesz leciał, u mnie będziesz po prostu stał. Ja już to prze, ja już to kurde przestudiowałem wszystko. Ja już wiem, jak to wygląda.
Weź mnie zabij z czegoś.
Niech się przetapia. Nie, zrobimy to inaczej.
Tak.
Węgiel drzewny.
Ej, zabij mnie.
Robię węgiel drzewny. Jak zabij.
Bo się zacięłem.
<laughs> Jezu. Nawet cię uderzać nie mogę. Łopatą cię. Z łopaty przez łeb.
I, i kop się w dół.
Łopatą przez łeb! To ci nic nie da, łopatą o zabiję cię właśnie. Tylko dalej tu stoisz.
Pojawiają się
O, znikłeś.
tam, gdzie byli.
Ej, wszystkich twoich... O, węgiel! Węgiel, węgiel mi się przyda. Resztę twojego wyrzucę. Cokolwiek miałeś. Na pewno miałeś tego kilofa, na pewno miałeś tego kilofa, na pewno miałeś to. Co ty jeszcze mogłeś mieć?
O, Bartek.
To miałeś.
Nie, Mateusz.
To miałeś, to miałeś.
Siema.
To mia... Nie, to, to było moje.
Tak.
Węgiel se we...
Gdzie ja jestem?
Węgiel se wezmę, mogę, nie?
Co?
Węgiel se wezmę, mogę, nie?
Mhm. Tylko powiedz mi, gdzie ja jestem.
Chest. Wood, sticks, to. Dobra, tu leżą twoje rzeczy, więc szybko tu biegnij. Bo ja ich nie pomieszczę. I fajnie, że się węgiel przy, czy drzewo przytopiło, zdążyło, nie? Teraz ja muszę czekać na szkło. Dobra, szkło. O, wiem jak to zrobię. Postawię czy tego, chesta, nie? I to co twoje tam wrzucę.
Puuu. Bo, boicie się?
Nie, Jezu. Weź mnie, nie strasz, że zawału dostał.
No dobra.
No i nie ma młodemu.
Muszę kończyć.
No weź, no. Co tak szybko? Po prostu ci się nie chce.
Komu?
No młodemu.
Komu się nic nie chce?
Grać młodemu się nie chce, bo mówi, że niby musi iść.
Tak, nie.
A ja w to jakoś nie wierzę.
Święte krowy mnie gonią.
Zostało, no to zostało nas dwóch. Co ten szkielet tu robi? Porąbało go? Gdzie on jest? Powinien się, powinien się kurde ginąć.
Jestem z wami.
Co?
Jest mega szkielet.
Jest, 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 jest.
Siema.
Ej, dobra. Resztę biorę twojego ze sobą. Jaki, jaki, jaki lag?
Kamil.
Co?
Ja normalnie jestem jak ryba. Jestem pod wodą i mi H P nie schodzi.
Aha. Ja robię reconnecta. Again. Wania. Dobra. Idziemy ten. Ej, ścisz mnie.
Jo. Co?
Echo, słyszę, masz za głośno te. Właśnie.
Już ciszam, już ciszam.
Ja mam nadzieję.
Gdzie ty jesteś?
No, a w domu.
Aha.
Swoim starym, swoim nowym, znaczy nie starym.
W starym czy nowym?
<laughs> I w tym, i w tym. Nie no, w ten. W nowym. No, jest ładne okienko. Piknie.
Dobra. Pani kupię. Dobra. Do.
Co to? Dobra. Trzeba będzie kończyć. Znaczy ja będę musiał kończyć. Za chwilę.
Jo. A mnie <laughs> ma na Minecraft.
Co Minecraft? <laughs> No dobra.
Ja jestem na Grypolis teraz.
<laughs> Aha.
Fajnie, nie?
No. Okej, dobra. To my powoli będziemy kończyć, ludzie. Nie? Trzeba niestety. No więc...
Jo, siema, Eniu.
E, e, subskrybujcie, oceniajcie i komentujcie.
A i czemu ciebie tak ten wali?
Do widzenia. Dobranoc, to u ciebie wali. Dobranoc. Oceniajcie, subskrybujcie i komentujcie.